Zakład Ubezpieczeń Społecznych zakończył już generowanie i udostępnianie informacji o stanie konta ubezpieczonego za 2021 rok. W tym roku informację otrzyma ponad 23 miliony osób. Tak jak i w zeszłym roku ZUS udostępnił informację wyłącznie w wersji elektronicznej na platformie usług elektronicznych ZUS. Informacja opisuje łączny stan konta emerytalnego na koniec ubiegłego roku po ostatniej rocznej waloryzacji składek. Wskazuje też, jaką kwotę ubezpieczony zgromadził na subkoncie w ZUS-ie oraz jaka kwota trafiła do Otwartego Funduszu Emerytalnego. Informacja zawiera również wykaz składek emerytalnych z ubiegłego roku w podziale na miesiące. Osoby, które w zeszłym roku skończyły co najmniej 35 lat, dostają dodatkowo prognozę emerytury w dwóch wariantach. Aby znaleźć informację o stanie swojego konta emerytalnego, wystarczy wejść na PUE ZUS w panel ubezpieczonego, w menu po lewej stronie wybrać zakładkę Informacja o stanie konta, a następnie Informacja za 2021 rok.